Podjęłam pracę, ponieważ chciałam być niezależna finansowo, nabrać nowych doświadczeń, rozwijać się, mieć kontakty z ludźmi, motywacja do podejmowania działań. Droga w poszukiwaniu pracy była dla mnie trudna. Przeglądałam oferty pracy, ale te poszukiwania okazały się trudniejsze niż myślałam. Tak, słyszałam opinie różnych osób, zwłaszcza tych niepełnosprawnych, że mają problemy ze znalezieniem pracy, że poddają się. Ale warto, żeby swoją niepełnosprawność nie traktowali jako porażki, bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy tacy sami. Mój proces rekrutacyjny wyglądał następująco tak. Pojawiła się oferta pracy na stronie Fundacji Aktywizacja. Zostałam zaproszona na rozmowę kwalifikacyjną i sukcesem zostałam przyjęta do pracy na stanowisku asystentki koordynatora projektu. Miałam problemy ze zrozumieniem, co do mnie mówią niektóre osoby, ponieważ ja jestem osobą niedosłyszącą, noszę aparaty słuchowe, rozczytuję mowę z ruchu warg. Ale po jakimś czasie, jak ktoś poznaje mnie coraz bliżej, to nasza rozmowa czy współpraca staje się coraz lepsza. Drugim problemem dla mnie jest rozmowa przez telefon, ponieważ nie rozumiem mowy przez telefon. Bałam się, że pracodawca nie będzie chciał mnie zatrudnić do pracy właśnie tylko z tego powodu. Na szczęście w Fundacji Aktywizacja mam możliwość korzystania z różnych form komunikacji, na przykład maile czy es em esy i to mnie ogromnie cieszy. Fundacja Aktywizacja oferuje kompleks formy wsparcia, na przykład szkolenia, warsztaty, doradztwo prawne, zawodowe czy psychologiczne. Celem naszych działań jest wspieranie osób niepełnosprawnych, które mają problemy ze znalezieniem zatrudnienia na rynku pracy. Nie wyobrażam sobie życia bez pracy, ponieważ praca stanowi dla mnie bardzo ważną rolę w moim życiu. Dzięki pracy to ja się rozwijam, nabieram nowe doświadczenia. Dzięki Fundacji Aktywizacja mam poczucie bezpieczeństwa, większą pewność siebie, ale radość tego, że mam kontakty z ludźmi.